Od willi z własnym lotniskiem po najmroczniejszy dom, jaki kiedykolwiek widziałeś. Oto tierlista domów najpopularniejszych influencerów na świecie.
Hej, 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 siemaneczko, ja jestem Remek, o czym mam nadzieję, że wiecie.
Jednym z dwóch polskich twórców na naszej tier liście jest Remigiusz REZI Wierzgoń, założyciel grupy Thunder, dla której kupił dom o powierzchni trzystu metrów kwadratowych. Na parterze zrobił miejsce dla swoich pracusiów wraz z kuchnią i salonem, w którym chillując obserwuje logo swojej potężnej firmy i roboli, którzy na niego harują. Jest jeszcze pokój do nagrywek i montażu. Na piętrze są dwie łazienki, droga kuchnia z kolejnym mini salonem i wyjście na balkon. Mają też piwnicę, gdzie odbywają się grube balangi. Ma on też skromny domek w Chorwacji z basenem, do którego czasem przyjeżdża. Ale najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że nie było go stać na zabudowanie dziury w jego własnym domu i musiał zrobić mega chujowy kurs, wzorując się na potężnym Frizie, czyli znanym koneserze koni. Ale o nim jeszcze pogadamy później. Gdyby tego było mało, ma on sporo mieszkań. Chciałbym ci powiedzieć ile, ale on sam nie wie.
Masz jedenaście mieszkań.
E, już chyba więcej? Możliwe? No.
E, wiadomo ile?
Nie pamiętam.
<laughs>
S-tier. Top G. Andrew Tate, znany z tego, że powoduje u innych ból dupy, ma luksusową rezydencję w Rumunii, która była przez pewien czas jego więzieniem. Jego posiadłość kosztowała około siedemset tysięcy dolarów, ma ponad dwa tysiące metrów kwadratowych powierzchni i jest wyposażona we wszystkie luksusy, które idealnie pasują do Tate'a. W posiadłości znajdują się liczne pokoje do prowadzenia biznesów, oczywiście siłownia oraz rozległy garaż, w którym trzyma swoją imponującą kolekcję samochodów.
Well, what color's your Bugatti?
S-tier. Jay-Z i Beyoncé mają łączną wartość majątku wynoszącą trzy i jedna dziesiąta miliarda dolarów i wydali dwieście milionów na jeden z najdroższych domów, jakie kiedykolwiek sprzedano w Kalifornii. Wygląda on również jak więzienie. Solidny B-tier. Aubrey Drake Graham kupił chatę w jednej z najbogatszych dzielnic w Kanadzie. Był to jednopiętrowy, modernistyczny dom z połowy ubiegłego wieku, zaprojektowany przez światowej sławy architekta Jamesa Alberta Murraya. Drake nagle zechciał go zburzyć. Miejscowi błagali go, żeby tego nie robił, więc po głębokim namyśle zburzył go. Potem zbudował ambasadę. Dom tak duży, że złamał kilka przepisów budowlanych i przepisów dotyczących zagospodarowania przestrzennego. Kim Kardashian kupiła dom za dwadzieścia milionów dolarów. A, sorry Kris, sześćdziesiąt milionów. Następnie Kim przekształciła go w coś tak brzydkiego, że zaczął bardziej przypominać szpital psychiatryczny. Nieczęsto zdarza się wydać sześćdziesiąt milionów na dom, wydać kilka kolejnych milionów na jego remont tylko po to, by wyglądał tak. Ludzie mieli rację, kiedy mówili, że za pieniądze nie można kupić stylu. F-tier. Były mąż Kim i wschodzący raper Kanye West w trakcie trwania ich związku chyba trochę zbyt mocno przesiąkł jej rodziną, kiedy kupił dom po drugiej stronie ulicy za czterysta dwadzieścia tysięcy dolarów powyżej wartości rynkowej. Powiedziałbym, że to mocny A tier. Michael Jordan potrzebował tylko dwanaście lat, aby sprzedać swoją willę w Chicago za skromne czternaście milionów osiemset pięćdziesiąt pięć tysięcy. To stanowi prawie połowę pierwotnej ceny ofertowej, którą wybrał, ponieważ cyfry tej kwoty sumują się do jego legendarnego numeru z N B A dwadzieścia trzy. Rezydencja o powierzchni trzech tysięcy metrów kwadratowych ma boisko do koszykówki z imionami jego dzieci, kino domowe oznaczone marką Air Jordan i bramy frontowe z numerem dwadzieścia trzy. Istnieje również klauzula zabraniająca kupującemu posiadłości sprzedaży lub usuwania jakichkolwiek mebli z domu, zaprojektowana w celu zachowania powiązania domu z Jordanem. Michael ogólnie jest spoko, ale wydawanie piętnaście milionów na muzeum to lekka przesada. C-tier. Nicolas Cage zdecydował, że posiadanie jednego domu to po prostu za mało. W dwa tysiące piątym roku wydał dziesięć i pół miliona na posiadłość przy plaży w Malibu, piętnaście milionów na wiejską rezydencję na Rhode Island i kolejne osiem i pół miliona na dom w Las Vegas tylko na weekendy. Kupił także dwa średniowieczne zamki w Europie i prywatną wyspę na Bahamach za łączną kwotę piętnastu milionów. Załatwił nawet sobie życie po śmierci w tym grobowcu w kształcie piramidy, który kosztował go czterdzieści tysięcy. Nic dziwnego, że ziomek zbankrutował. Jeśli nie potrafisz żyć w luksusie, to przynajmniej możesz w nim umrzeć. Mike Tyson ugryzł więcej niż był w stanie przeżuć w trakcie swojej znakomitej kariery. Wydał dwa i dwie dziesiąte miliona na złotą wannę dla swojej żony, która rozwiodła się z nim rok później. sto czterdzieści tysięcy na dwa białe tygrysy bengalskie tylko po to, by ostatecznie zapłacić dwieście pięćdziesiąt tysięcy odszkodowania po tym, jak jeden z trenerów został przez nie zaatakowany. Zaopiekował się nawet trzystoma pięćdziesięcioma wyjątkowymi gołębiami, za które zapłacił czterysta tysięcy przed bankructwem. Ale jego największym finansowym błędem była warta dwa i siedem dziesiątych miliona, posiadająca dwadzieścia jeden sypialni i trzydzieści jeden łazienek rezydencja w Connecticut, klubem nocnym, kinem, mini kasynem, kortem do squasha i w pełni wyposażoną siłownią. A to tylko wnętrze. Na zewnątrz znajduje się pełnowymiarowe boisko do koszykówki, basen z grotą, a nawet własne jezioro z domkiem na brzegu. Utrzymanie domu kosztowało go siedemset tysięcy dolarów rocznie z dodatkowymi dwudziestoma pięcioma tysiącami na samo koszenie trawy. Tak więc po tylu porażkach Mike oficjalnie sprzedał dom fifty Centowi. Powiedziałbym, że to A-tier, ale także sprawił, że zbankrutował, więc C-tier. Curtis James Jackson trzeci kupił dom Mike'a, bo go stać. Był jego właścicielem przez czternaście lat, co kosztowało go łącznie dziewięć i osiem dziesiątych miliona dolarów. Ostatecznie złożył wniosek o bankructwo. Kilka miesięcy później Jackson opublikował zdjęcie ze stosami gotówki z napisem spłukany. Raper i producent muzyczny Rick Ross posiada stupokojową willę z szafą na buty większą niż cały mój dom.
Look at this shit, man. This shit don't even make no sense, man.
Jeśli chcesz być bogaty jak Boss Ross, musisz ciężko pracować. A przez pracę mam na myśli koszenie trawnika. Pan Ross oszczędza jeden milion rocznie, kosząc swój własny trawnik. fifty Cent, ucz się. William Leonard Roberts drugi dostaje mocny B-tier.
I have a new challenge, okay? I want you to go grab your mom's debit card and donate all of her money to me.
Najbogatszy youtuber na świecie, mister Beast, mieszka w mieszkaniu niewiele większym od jego pudełka produktu Lunchly, choć z nieco mniej spleśniałym serem. Posiadanie majątku w wysokości prawie jednego miliarda dolarów i spanie tak blisko miejsca, w którym trenujesz, powinno być karane. Solidny F-tier. Możesz nam pomóc w przegonieniu mister Beasta, zostawiając suba na kanale i lajka pod tym filmem. Dzięki. W dwa tysiące jedenastym roku Johnny Depp kupił całą cholerną wioskę na południu Francji i wydał ponad dziesięć milionów na odrestaurowanie jej budynków. Potem wystawił ją na sprzedaż za dwadzieścia sześć milionów. I o dziwo nikt jej nie chciał. Więc co było najbardziej logiczną rzeczą do zrobienia? Podniósł cenę do pięćdziesięciu pięciu milionów. Raz pirat, zawsze pirat. S-tier.
I used to live here. I used to live here. My name is Jennifer. Jennifer Lopez. I used to live here.
Jenny z bloku. Bloku, który już jej nawet nie rozpoznaje. Najwyraźniej nadal czuje się jak obca w swoim obecnym domu, ponieważ ta mega willa wróciła z powrotem na rynek, ponieważ była zbyt duża. Kosztujący sześćdziesiąt milionów dom ma siedemnaście sypialni, boisko do koszykówki, boisko do pickleballu, czymkolwiek to jest, siłownię, ring bokserski i basen bez krawędzi. Byłbym pod większym wrażeniem, gdyby powiedziała, że jest za mały. John Travolta nie mógł się zdecydować, w którym stanie zamieszkać, więc wybrał jedyną możliwą alternatywę i kupił lotnisko. Nie podoba ci się dziś upał Florydy, John? Leć gdzieś, gdzie jest chłodniej. Ale ile kosztują go piloci? Nic. John sam pilotuje samoloty. Kiedyś kręcił film spory kawał od domu i codziennie latał do pracy i z powrotem. Niektórzy twierdzą, że jest to szkodliwe dla planety. Ja nie jestem tymi niektórymi. B-tier. Adele chciała statuetkę Rockiego Sylwestra Stallone'a. Plot twist, kupiła całą jego rezydencję za pięćdziesiąt osiem milionów dolarów tylko po to, by ją dostać. Szanuję poświęcenie. B-tier. Dan Bilzerian zamienił palenie pieniędzy w formę sztuki, wynajmując willę za dwieście tysięcy miesięcznie na wzgórzach Los Angeles. Co jeszcze lubi palić? Wszystko. Stowarzyszenie Bel Air miało tak dość szalonych imprez Dana i ciągłej pirotechniki, że rozważali podjęcie kroków prawnych przeciwko królowi Instagrama. Na szczęście dla nich opuścił nieruchomość, aby zrobić miejsce dla kogoś, kogo jednak na to stać. D-tier. Budowa rezydencji Willa Smitha trwała siedem lat i ma nawet własny kod pocztowy. A-tier.
One evening he said, would you like to come back to my hotel room so we can look at rocket videos? And we did get into his hotel room and he did just show me rocket videos.
Elon Musk może być jedynym mężczyzną na świecie, który woli rakiety bardziej od kobiet. Może być również jedynym człowiekiem na świecie, którego majątek wynosi czterysta trzydzieści miliardów dolarów, co sprawia, że jego kolejne oświadczenie jest jeszcze bardziej zadziwiające. pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego roku opublikował tweeta, w którym poinformował, że sprzeda wszystkie swoje posiadłości.
I think possessions kind of weigh you down. They're, they're kind of an attack vector. People say, hey, billionaire, you got all this stuff. Now I don't have stuff. Now what's, what are you gonna do?
Mieszka teraz w skromnej chatce za pięćdziesiąt tysięcy dolarów w Teksasie, gdzie wydał dodatkowo dwieście tysięcy na ufortyfikowanie tego miejsca i pokrycie go kilkunastoma kamerami, aby mieszkać rzut beretem od kosmicznej stacji startowej. C-tier.
Wake up in the morning feeling like P. Diddy.
Jeśli chcesz budzić się rano, czując się jak P. Diddy, to będzie cię to kosztować tylko około sześćdziesiąt jeden i pół miliona. Zaopatrzony w broń palną i olejek dla niemowląt, ten pojebany imprezowy pałac ma powierzchnię tysiąc sześćset metrów kwadratowych i posiada dziesięć sypialni, trzydziestopięcioosobowy teatr, basen i grotę połączoną z podziemnym tunelem wodnym. Teraz wystawiony na sprzedaż, każdy nim zainteresowany idzie prosto na listę. F-tier. Producent filmowy i reżyser Tyler Perry kupił dziesięciohektarową wyspę o nazwie White Bay Cay. Musiał czuć się tam trochę ciasno, ponieważ poszedł o krok dalej i zbudował rezydencję o wartości stu milionów dolarów w stanie Georgii. czterdzieści razy większą niż wyspa. Ma nawet własny pas startowy na wypadek, gdyby musiał przesiadać się między nimi. Jestem zbyt biedny, żeby nawet patrzeć na ten dom. A-tier. Król polskiego YouTube'a, przykładny mąż i ojciec, Karol Friz Wiśniewski posiada jednopiętrowy, modernistyczny dom z garażem, krytym basenem, kuchnią z jadalnią, salonem, dwiema sypialniami i łazienką. Friz i Wersow wychowują tam małego brzdąca i nie, nie mówię tu o Minimajku, mówię o Majce, czyli najbardziej memowanym dziecku w polskim internecie. Para często organizuje tam różne wydarzenia i przyjęcia dla znajomych. Ich życie można uznać za luksusowe, ale to nie wszystko, bo ma on też dom przeznaczony dla swoich roboli. Dom ten jest prawie dwa razy większy od jego chaty, więc sądzę, że Minimajk kłamał, mówiąc, że źle ich traktował.
Śmieszne jak twoja wypłata.
Po wejściu widać od razu przestronny salon z kominkiem oraz dużym logo jego maszynki do robienia pieniędzy na dzieciach. Głębiej w domu jest kuchnia, garaż na samochody, na piętrze znajduje się kilka sypialni, łazienki, ukryty pokój na strychu, kolejny przestronny salon i balkon. Na zewnątrz znajduje się spore podwórko z basenem, taras z miejscem do chillu, piękny ogród i przestrzeń na dodatkowe samochody. Jak na Polaka to nie tak biednie. Dałbym S-tier, ale jego garaż zdobi to białe gówno, więc A-tier. To było jedynie kilka domów jakichś influencerów, a w tym filmie oceniliśmy rezydencję potężnych miliarderów. Kliknij tutaj.